Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama! Gdzie się podziały te P G R-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery? Gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka? Dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te P G R-y? Dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje.
Jasio traktorzysta woził co się dało, niczego w chlewiku mu nie brakowało. Chociaż technologia nieco przestarzała, lecz większa wydajność była z hektara.
Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie, eksportować świnie było wtedy w modzie. Polacy chojracy wszystko rozdawali, aż całkiem do naga naszych rozebrali. Gdzie się podziały te P G R-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery? Gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka? Dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te P G R-y? Dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam ku...